Cześć, witajcie, siema z wieczora, siema z rana, siema po południu, właśnie wróciłem do pracy i cóż chciałem przez cały dzień zrobić, ano oprowadzić was po tym, jak teraz wygląda mapa Adventure Toy Story 2, którą buduję. Jak wiecie, zajebiście, zajebiście, zajebiście szybko chciałem ją wybudować i zajebiście, zajebiście, zajebiście szybko ją wybudowałem. Oczywiście są małe problemy z cieniowaniem, ale tak to już jest na mapach tak dużych. <clears throat> No i cóż, mapa chyba mi się cały czas wczytuje, bo lekkie lagi mam, ale nic nie szkodzi. W ogóle komputer mam rozgrzany, bo dzisiaj mamy ponad 30 stopni, więc wiecie, jak to jest, nie? Wiatrak chodzi cały czas na pełnych obrotach, ale no cóż, nieważne. W każdym razie jesteśmy w pokoju Andy'ego, to już wszyscy znamy, pokój jest praktycznie skończony. Teraz jeszcze będę się zajmował odpicowaniem tych wszystkich miejsc. Jak widzicie, oszkliłem też sufity, tak żeby był sufit, bo sufit musi być, ale żeby było też widno. Oczywiście jeszcze będę poprawki wprowadzał tutaj na tym czarnym pasie, również będzie szkło. Tutaj jeszcze jedno okno powinienem dodać, aczkolwiek nie bardzo chcę, dlatego że tam widać przez okna strych. No i cóż, tutaj no wiadomo, tu już widzieliśmy wszystko, co było, także tutaj <clears throat> jak najbardziej nie będę was oprowadzał. Na Facebooku również dodałem zdjęcia, więc widać, co jest grane. Jeszcze jest trochę do zrobienia, dlatego mówię, że teraz będę to wszystko picował, bo mimo iż jest to oryginalnie zrobiona mapa właśnie z Toy Story, to jeszcze trzeba ją troszeczkę odpicować po piczowemu, tak żeby było zajebiście, bo jeszcze według mnie troszeczkę mało tutaj się dzieje na ekranie. No ale cóż, mamy zajebiście ciemną piwnicę, a w piwnicy będą zajebiste questy. Jak widzicie, chemikaliami, z którymi borykaliśmy się w Toy Story, będą, o masz ci los, już mi dupę zawracają, będzie oczywiście lawa, no, także możecie się przygotować na bliskie spotkanie trzeciego stopnia z lawą. To oczywiście wszystko nie jest efekt finalny, to efekt końcowy, wygląd finalny, no ale mniej więcej tak to się będzie przedstawiało. Oczywiście wszystko jest zrobione tak, by bezpiecznie tutaj się grało, by się nic nie spaliło. Tutaj w miejscu, gdzie było takie wybrzuszenie, takie jakby słup na ścianie, postanowiłem zrobić piec. No i oczywiście ten piec jak najbardziej się tu spisuje według mnie, więc jest elegancko. Z grzybów porobiłem kartony, dlatego że kolorystycznie najbardziej one odpowiadały. No i lecimy dalej. Na razie nie będę wam dokładnie wszystkiego opisywał, dlatego że dokładną penetrację pozostawię wam, ale wiedziałem, że nie będziecie mogli się doczekać, by zobaczyć kolejne, kolejne postępy z Z mapy Toy Story, więc oczywiście nagrywam filmik. No i tutaj mamy problem. To jest kuchnia. Kuchnia jest w cholerę ciemna. Jeszcze nie jest wypicowana również do końca, ale jak już mówiłem, będę starał się ją dzisiaj picować jak najwięcej czasu, jak najdłużej. Mam nadzieję, że cokolwiek widzicie. Okno tutaj nic nie daje, dlatego że główne światło pada z nieba, ale niestety nad kuchnią jest strych i to jest największa bolączka tej gry. Chciałbym, żeby w kuchni było widno, więc pewnie strych będę musiał przesunąć, przenieść gdzie indziej. No ale cóż, kuchnia jest zbudowana, w kuchni jest bardzo ciemno i garaż jeszcze jest, także tutaj już pędzę, już lecę, już się wczytuję, coś się wczytać nie może. Och, wczytało się prawie. Ach, ten Minecraft 1.3, jak on się cholera wczytuje powoli. No i tutaj mamy oczywiście garaż. Garaż, tutaj jeszcze będę musiał popracować nad wejściem. Garaż jest już praktycznie skończony, jeszcze tylko takie rzeczy jak stojaki, namioty, tutaj jakieś szczotki i tak dalej. No, jak ona się nazywa? Lampa jarzeniówka, to wszystko tutaj będzie pododawane oraz te itemy. No i najgorsza robota to wymodelowanie samochodu, który tutaj będzie stał. Na razie to jest tylko zwykły kloc wełny, ale jeszcze dzisiaj się nim zajmę. No i tutaj również mamy ten problem, dlatego że jak widzicie, garaż mieści się pod pokojem Andy'ego, więc również jest tu ciemno, ale będę się głowił i głowił, żeby tylko jakoś to rozwiązać. No, pokażę wam, jak to wygląda ogólnie. Ogólnie prezentuje się to bardzo, <laughs> bardzo dziwnie, co najmniej dziwnie. Dom wygląda w ten sposób. I teraz wiecie, co zauważyłem podczas budowania tego wszystkiego? Że mankamentem pewnym jest to, że w grze Toy Story 2 garaż jest bezpośrednio pod pokojem Andy'ego i wchodzi się do niego bezpośrednio z salonu tuż przy drzwiach wejściowych, a w rzeczywistości ten dom jest tak jakby połówka jest odbiciem lustrzanym właśnie samej siebie i tak naprawdę jest on, jak to się mówi, symetryczny. No, także tu powinien być pokój, nad nim pokój Andy'ego, a dopiero tu obok garaż. No i oczywiście na górze strych. Strych w tej chwili znajduje się tam, hen, bardzo daleko. Już pędzimy do niego, ale nie wejdziemy do środka, dlatego że jeszcze Nie mam tam wam co za bardzo pokazać, a właściwie to mam, ale jeszcze trwają grube, grube prace nad skonstruowaniem go co do joty, tak jak był w grze. No i niestety nie wiem. Nie wiem, dlatego, że jeszcze się dzisiaj nad tym nie zastanawiałem, co zrobić, żeby oświetlenie tego kuchni nie było zasłaniane przez strych. Bo jeżeli strych przeniosę tu, nad dom, to oczywiście zasłoni cały dom. A tak to zasłania kuchnię. Myślałem, żeby może zrobić dłuższy korytarz i po prostu kuchnię przesunąć gdzieś dalej, a strych by sobie został tu, gdzie jest. Nie wiem, no w każdym razie wymyślę na pewno coś dobrego. Tymczasem to był progres z budowy mapy Adventure Toy Story 2 przeze mnie budowanej oczywiście. Na razie skupiamy się tylko i wyłącznie na domu. Na domu, na domie, nie wiem jak powiedzieć. <laughs> No, także mam nadzieję, że mi kibicujecie w dalszym ciągu. Bardzo, ale to bardzo dziękuję wam za wszystkie łapki w górę pod dwoma poprzednimi filmami, bo uwierzcie mi, zajebiście cieszy mnie to, że komuś podoba się to, co ja robię, bo pamiętajcie, że robię to dla was z uśmiechem na twarzy. Do zobaczenia, siema na rapa.